Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Call of Duty Mobile na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie na nowym trybie Gun Game, który został wprowadzony okresowo podczas Halloween. Więc jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień i jeżeli chcecie ze mną pograć, to zapraszam was również na mojego Discorda, gdzie link znajdziecie w opisie. Więc ja sobie wchodzę powoli do meczu, więc tryb Gun Game dostępny jest tutaj. Dajecie tutaj te nowe tryby i wybieracie Gun Game. Mamy tryb jeszcze Sniper Only, który zostawimy sobie na drugi odcinek, bo troszkę z tego koda sobie tych filmów porobimy z okazji tego Halloween. Też mamy eventy, tylko nie wiem, gdzie te eventy się teraz sprawdza. O, dobra, udało mi się to znaleźć. Klikamy tutaj na tego ziomeczka. Mamy event Halloween is coming, log in daily for valuable rewards, czyli codziennie, moi drodzy, jak się będziecie logować do 21 października, to czyli 2 dni i 10 godzin jeszcze. Tutaj pokazuje mi, że to będzie trwało. Dobra, jak się będziecie codziennie logować, to macie szansę odebrać tutaj różne nagrody. Mamy tutaj też Weekly Challenge, czyli też skrzynki do odebrania za właśnie logowanie się, dodanie trzech przyjaciół, zagranie trzech meczy. Mamy tutaj jeszcze coś takiego jak Snipers Only Challenge, który musicie zagrać jeden mecz, zagrać dwa mecze, musicie wygrać jeden mecz, zabić 230 osób i zdobyć 5 fragów w Battle Royalu i zdobyć 10 fragów na Battle Royale i zdobyć 100 fragów na multiplayerze i będziecie mogli tutaj odblokować sobie te nagrody. I mamy jeszcze, ludzie, tutaj jakieś challenge, Daily Log, no to to jest to, co było, więc polecam tutaj granie tych różnych eventów. Ja sobie wchodzę tutaj teraz w multiplayer, no i startujemy pierwszego Gun Game'a. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy w pierwszym meczu, gramy na mapie Raid Gun Game. Czekamy jeszcze na jednego gracza, aż się załaduje. No i 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i, moi drodzy, zaraz lecimy sobie z meczykiem, więc ogień, ogień. Na początek mamy PDW 57, jest to broń na przywitanie. Ty, jak chłop mnie tutaj objeżdża już od boku, dobra, leży. I z każdym fragiem zdobywamy tutaj nową broń, nie? Możemy zdobyć tutaj 20 fragów, żeby odblokować tutaj wszystkie giwery. Teraz mamy shotgunika jakiegoś na trzecim poziomie. Ogólnie bardzo fajny tryb do przetestowania sobie wielu giwerek. Ja już tutaj swoje ulubione bronie nowe odkryłem i będę je chciał przetestować w najbliższych odcinkach. Dobra, gdzie to jest gość? Mamy też UAV tutaj włączone, żebyśmy tych graczy tak długo nie musieli szukać. Nam się co jakiś czas wyświetla. O, jest łop. Pyk. I też zauważyłem, że na tym trybie nie mamy w ogóle botów, to jest fajny motyw. Pompka wyczyszczona, ten AKS-ik jest fajny. AKS-ik mi się mega podoba, jako broni ten AKS, to wydaje mi się, że to jest jedna z mocniejszych giwerek i też pisaliście dużo mi o nim w komentarzach. Co go przetestujemy, dobra, zmontowany gość. To też jest fajna broń, to jest ASM-10 na skinie Neon Tigera, to też ładnie się prezentuje. Patrzcie, jak to szybko gości montuje, nie?
Ta broń mi się nie podoba, dobrze, że szybko z tego uciekliśmy. M4 Blue Graffiti. No mamy już 8 fragów zmontowanych, ludzie, minuta 10 tego trybu. Udało nam się zdobyć 10 fragów, więc 8 fragów, więc bardzo szybko to leci. Ale gonią też ludzie, nie? Później wchodzą pistolety, snajperki i już tak łatwo wcale nie jest. Dobra. Gdzie są te wariaty? Gdzie są te wariaty? Tutaj jest gość. Ja gram oczywiście na emulatorze GameLoop, czyli oficjalny emulator od twórców gry. I ludzie, kiedyś też nagram, może nagram w międzyczasie odcinek z telefonu, tylko ten odcinek z telefonu będzie z postawioną muzyką, dlatego że ja nie słyszę tutaj ludzie, nie mogę nagrać dźwięku z telefonu. Więc tutaj będzie najwyżej postawimy jakąś muzykę, wam pokażę, jak na telefonie ten tryb ogrywam. A też powiem wam, że grałem i nie jest ciężko, nie jest ciężko, też udawało mi się bardzo często wygrywać, więc całkiem spoko. No, na telefonie mi się, powiem wam, że łatwiej grało niektórymi brońmi niż na tym emulatorze. M4 LMG, w ostatnim odcinku testowaliśmy tą giwerkę, kto nie widział, to was sam na górę zapraszam, gdzieś w kartach wam się powinno to pojawić. Do obejrzenia filmu, no i patrzcie, pyk! Broń potestowana to wchodzi, o ty wariacie na blisko, jak mnie zmontował. Mam aktualnie 12 fragów, tutaj wariaty mają 8 za mną, no leci, leci gość za mną. UL, jest snajperka teraz, ta snajpera zabija na bombę akurat, to jest jedna z tych mocniejszych. DLK. Gdzie są wariaty? Tutaj, pyk. O, drugi jest zmontowany, ledwo co, ledwo co, myślałem, że już mnie złoży. Tutaj mamy jakiegoś wariacika, HP pasowałoby sobie odnowić. Ale dobra, jest headshot. I przechodzimy na pistolety. No pistoletami powiem wam, że myślałem, że będzie dużo ciężej, ale da się wyklikać. No i mamy MW11 Red, jeszcze 3 fragi ludzie i mamy ugranego gun game'a, nie? Więc przewagę tutaj mamy bardzo dużą. Z przeciwnikami, dobra, tu coś jest. Ach, jest gdzieś zmontowany. Bazuka, pyk! Jest gdzieś zmontowany. No i mamy ostatniego fraga na kosie. I spróbujemy go zrobić, spróbujemy go zrobić najszybciej jak się da. Jest gość na blisko, nie trafiłem. Druga kosa pod rząd. No i mamy 200 punktów, ludzie, i pierwszy mecz wygrany. Gun Game ogólnie są łatwym trybem. Gość za mną miał 120, 12 fragów. Zobaczcie tutaj final kill cama jeszcze. Więc pyk, nietrafiona kosa, kosa wstydu. Ale druga kosa już trafiona elegancko. No i mamy, moi drodzy, meczyk wygrany, więc jak najlepiej, gra jak najbardziej na plus. I ciekawe, co za ten mecz dostaniemy, bo tak się nie przyglądałem tutaj nagrodą, jak to wychodzi, jeżeli chodzi o expa. Saving progress, getting version info, dobra, niech mi to się pokaże szybko, bo już się doczekać nie mogę. A wy, moi drodzy, zostawcie suba i łapę w górę w tym momencie. Pierwsze miejsce, dobra, 200 punktów ugrane, tak o, jest siła, jest moc. Dostaliśmy tutaj za ten mecz 1200 expa. Najwięcej to nie jest, powiem wam szczerze, myślałem, że więcej będzie, ale dużo tych kart dostajemy do broni.
I te misje się też szybko wykonuje, więc lecimy od razu pod rząd z kolejną mapą. No i zaczynamy nasz bój o kolejny mecz w Gun Game'ie. Jest gość na blisko, jak szybko! Ej, jak tutaj się szybko ci ludzie respią, nie? Na tej mapie trzeba będzie uważać, bo to jest bardzo mała mapa, na 10 osób tutaj gramy, więc no... Panowie, tutaj może być przegrana, jest drugi frag, jest pompka, z pompy będzie łatwo akurat. Gdzie jest gość? Pyk! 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 Dobra, jest załatwiony wariat. AKS. Lepszy był wariat w tym momencie. Patrzcie, gość leci z prefire'em, on się nie patrzy, czy ktoś tam jest, tylko gość wjeżdża i montuje, nie? Też jakaś taktyka, też jakaś taktyka. Jeżeli działa, to czemu nie? Dobra, ziomek zmontowany jest w skałach. Ole, heada szybkiego dostał. Chyba mam mało życia. Dobra, mamy tutaj 5 fragów aktualnie, ale gonią, tutaj będą gonić. Jest 4 fragi, 3 fragi, więc drugie miejsce mamy aktualnie. Tutaj w tym meczu będzie ciężej. To będzie naprawdę ciężko. Bo te fragensy bardzo szybko wchodzą. Jest wariat na górze jakiś, nie? Pokaż się, byku. Tu już chłop snajpera ma? Dawać mi ich szybko. Dobra, trzeci frag to jest... Dawaj! Czwarty frag, ledwo, ledwo. Teraz nadrobiliśmy, teraz naprawdę nadrobiliśmy punktów. Uciekamy, żeby nam tutaj KD nie zepsuł wariat. To jest jeden na górze, bo UAV go... Na dole był, UAV go pokazało. To jest jeden frag, z snajperą teraz nabijamy szybko, bo mamy gości małą liczbą życia, drugi frag. I to będziemy mieli trzeciego. Aj! Prawie, prawie. Dostał obcierę po głowie, ale nie udało się go zabić. Ej, nadrobiliśmy teraz bardzo dużo fragów, nie? Pyk. Ojojoj, teraz nam ukradli. Daj tą snajperkę. Jest frag, dobra. Ze snajperki się ciężko strzela. Na emulatorze jest bardzo ciężko. Na telefonie się gra dużo łatwiej z tymi snajperkami. Łatwy hedzik, dobra. Mamy pistolet. O ty! Ale haczą, ale haczą strasznie. Z trzech stron, nie? Uciekamy, żeby życie odnowić. Nie udało się uciec! No, jeszcze raz, jeszcze raz, dobra, trafiony. Trafiony, zatopiony, jak to się grało w statki kiedyś, nie? Dobra. Tu gość ma mało życia. Dobity. Snajperka, znaczy bazuka to psztryk. Oj, nie trafiłem, nie trafiłem, nie wesoło, nie wesoło. Dawaj tutaj byka. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Ajajajajajaj. Wyklikał. 180. Ile ma gość za mną? 130. No, na tej serii takiej, gdzie obrotówę zrobiliśmy, nie? Tam bardzo dużo punktów nadrobiłem. Dobra, trafiony. I mam ostatniego fraga z kosy. Z kosy to będzie łatwo, patrzcie na to. Wchodzimy sobie do domku. Na przyczajce, nie?
Ten domek. Czy gość ogarnie, że go gonię z tym, z nożem? Pyk! O ty, nie trafiłem! Ale wariat haczył. Dobra, kolejny, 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 kolejny. No 13 fragów to gość ma, goni, goni strasznie. O, jest jakiś afkers? BUM! A, jest ludzie, kolejny frag na naszym koncie, dobra! Elegancko to idzie, widzimy się zaraz na kolejnej mapie. No i jesteśmy na mapie Crash, gramy tutaj z jednym widzem. Aktualnie Langowski jest tutaj chętny na gierkę. Zapraszałem wszystkich znajomych i z klanu, ale no nikt nie przyjął, tylko Langowski, więc gramy aktualnie z Langowskim i zobaczymy, jak tam Langowski ciśnie, nie? Czy są jakieś postępy? Langowski ma 77 poziom w tym kodzie, jest aktualnie w elicie dwójce, czyli tam gdzie ja, ale mi ukradł fraga. Ale mi skroił fragensa. On gdzieś tu jest. Na blisko, więc go trzeba tutaj na szybkości wyczyścić, nie? O, ty chyba tutaj jest Langowski. Dobra, zmontowany. Nie, to nie był Langowski. Mamy pompkę, aktualnie mamy drugą pozycję tutaj. Pyk! O, ale mu rozdał z pompy, nie? Tam ktoś na górze kampi. Tutaj ktoś też na górze kampi. Jezu! Jak tu się każdy ustawia na te miejscówki. Chłopy co kampią. Leci mój przyjaciel. Jeden frag na nim już został zdobyty, ale teraz drugiego trzeba było powalczyć, nie? Pyk. Ale kampi tam na górze, Neon. Dobra, mamy 5 fragów aktualnie, więc troszkę tryhardowałem w tym momencie, żeby wyjść do góry, ale cisnął, cisnął wszyscy porówno. Mamy dobrych graczy, jak dodałem te 70 poziomy tutaj do gierki, to no wariat bije. Tam coś jest, z tyłu, tutaj czysto, tutaj coś może być. Gość z tym kałachem. Dobra, Langowski leży. Nie tak prędko, panie Langowski. Tu już ktoś padł. Ej, zauważyłem, że jak przedtem graliśmy na tej mapie, to był... O, shit. Trochę młyn, nie? A teraz się dużo ludzi strasznie chowa. Więc nie będzie tak łatwo zdobyć fragów z tymi snajperkami. Dobra, 10 fragów na naszym koncie, odskoczyliśmy. Chociaż nie bardzo. Dobra, snajperka. Ze snajperką może być problem. Jedziemy na górę, też tutaj musimy poczyścić, nie? Gdzie to jest gość? O! Dobra, jest jeden frag. Teraz M4, LGMik. Tu mamy na blisko wariata. Langowski! Lepszy, lepszy w tym pojedynku. Trzeba szybko już pomijać te screeny, żeby nam nie uciekli z fragami. Pyk. Ale gościowi fraga ukradłem, nawet dwa teraz. Udało się zawinąć. Tu od pleców mamy.
Dobra, raz nie trafiłem, ale drugim razem siadło. Mamy tą automatyczną snajperkę, z niej się tak wesoło nie strzela. Dobra, ale udało się, na 0 HP udało się to zrobić. I dostaliśmy w plecy. 150 punktów, ludzie, jeszcze 5 fragów i mamy ten meczyk. Byleby te snajperki minąć szybko, nie? Ja tymi snajperkami nie lubię tutaj strzelać. Strasznie źle mi się tym gra. O, tutaj z tyłu ktoś idzie. Zagrajmy tak spokojnie. Tutaj miałem wariata. Patrzcie, tutaj wychodzimy na rejony. Bum! Dobra, jest snajpera. Wyczyszczony gość. Dawaj drugiego fraga. Okej, 3 fragi jeszcze. Wydaje mi się, że tutaj będzie ciężko kosę zrobić. Bo ci ludzie ogarniają. Oj, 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 przeciągnął. Dawaj go! Jeszcze jednej kulki brakło, no. Dobra, Langowski leży. Pyk, RPG, jest frag. Mamy kosę, mamy kosę. Ostatnia kosa, ludzie, po zwycięstwo. Tu jest na blisko. A, Langowskiego wzięliśmy na koniec. Elegancko, jednego nie trafiłem, ale Langowskiego udało nam się ubić, więc widz tutaj padł i nie udało mu się tego ugrać, więc zagramy jeszcze jeden meczyk. Patrzę na Final Cama, nie trafiłem tego jednego gościa, ale tutaj Langowski. Pyk! I dostał Leptuna na łeb. No i mamy fraga, ludzie, mamy fraga kolejnego i zagramy jeszcze jeden meczyk i zobaczymy, czy uda nam się również wygrać. No i zaczynamy ostateczny pojedynek na dzisiaj już. Na tej mapie lubię mega grać tego gun game'a akurat, więc spoko, że się ona trafiła. Ta poprzednia mapa była fajna, ale tutaj jest fajniejsza, no. Dobra, pyk. Na tym crashu ogólnie jakoś ciężko mi się gra zawsze. A tutaj to sobie klikamy. Dwa fragi już. Oj, chłop co bokiem przebiegnie. Pyk, Langowskiego. Dam nam się go z pompy zmontować. Ej, spróbujmy zrobić jak najwięcej poziomów bez padania, nie? Mamy 4 aktualnie. Oj, w plecy haczył chłop. Dobra, piąty. Aj, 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 będzie ciężko. Chociaż 0 ma. Szósty. Siódmy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O Jezu, to jest 3 na raz. Nie, ammo mi braknie. Pyk mu z kosy. Zaliczyło mi tu fraga? Z tego? Chyba nie. Zabiliśmy gościa z kosy, nie dostaliśmy fraga. Ej, powinno być tak, że jak z kosy dostaniemy wcześniej, to odejmuje nam poziom na przykład, nie? Dobra, leży gość. Mamy ósmy, to w sumie dziewiąty frag chyba już dla nas.
Chociaż może to nie był mój frag. Aj, upadliśmy. Dobra, popatrzmy tutaj, czy mamy 9. Mamy 9 fragów, więc jednego fraga z tej kosy nam nie zaliczyło, jako do broni. Type 25. Co to za giwera, nie? Tutaj jest gdzieś za ścianą. Jednak nie, tutaj musi być. Dobra, udało się go ubić. Kapajaj. Leży. A to Langowskiego chce upolować, nie? Tam wariat ciśnie, 4 fragi ma aktualnie. Wiesz, to jest inaczej, jak wygrywacie z gościem, czy rozwalacie, pojedynkujecie się z ziomkiem, którego kojarzycie, nie? To jest całkiem inny jakby styl gry niż jak random jakiegoś zabijacie. Dobra, gdzie tutaj jest Langowski? Tu go nie ma. Troszkę punktów nabili w tym momencie. Jest Langowski tutaj za ścianą. Dzięki za fraga. Jankers! Pyk. Time 4 to będzie szybki frag. O nie! Szczęśliwy bohater mi wziął fraga. Skanujmy. No Langowski mi dał tutaj dwa fragi. Ale wyklikał wariat. I mojego... O ty, ty, leżysz, 120 punktów. Pierwsza pozycja aktualnie. Ach, jest kolejny. Dobra, tutaj coś będzie. Poka wariata. Pyk! Dobra, był mis, ale udało się później poprawić. Strzał. Kapaja i leży. I ostatnia snajperka chyba teraz, nie? Leży! Watfly? Czy Watfly? Mamy pistolety. Pyk. Będzie się challenge'ował, czy ucieka, jak dostał jednego strzała? Nie wiem, Kapaja mnie tutaj dojechał szybko. Dobra, ludzie, próbujemy te pistolety. Dlaczego mi to nie mija? Coś się zepsuło tutaj w emulatorku, dobra. I to nie działa. 160. Ja mam remis z Langowskim. Na Langowskiego trzeba uważać teraz. <clears throat> O Jezu. Dobra. Pierwsza pozycja, ale taka na styku, bo Langowski goni cały czas. Jest bazuka. No i patrzcie, Langowski gra na telefonie. A na tym emulatorze mamy równy wynik. Dobra, udało mi się go ubić. Langowski też ma bazukę aktualnie. Dawaj go! Ale mało brakowało. Ale mało brakowało. 190, dobra. Kto pierwszy wbije kosę, ten wygrywa, bo on ma chyba też... Nie, on ma jeszcze bazukę. Więc teraz ludzie na szybkości musimy nadrabiać, bo... Został ostateczny frag. Czy Langowski wygra, czy ja wygram?
O, jest, dobra. Pyk! No i udało się, ale było blisko. Było blisko, Langowski był naprawdę bliski tutaj zwycięstwa. No ale jednak uciekliśmy tutaj troszeczkę z tymi bazukami. Tam fajna seria poszła. Nie wiem, czego Langowski tak wolno zdobywał tego fraga, co mu tutaj sprawiło trudność z tą bazuką, bo z tej bazuki jest bardzo łatwo kogoś sobie zmontować. Dobra ludzie, wygraliśmy dzisiaj wszystkie mecze na Gun Game'ie, więc wynik dla mnie jak najbardziej na plus. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. No i trzymajcie się, do następnego, cześć wam!